Księga trzecia. Przybyłem do Kortaginy i dookoła mnie wrzało jak w kotle od miłostek. Nie kochałem jeszcze, lecz chciałem kochać i raczej skrycie odczuwając brak miłości, miałem sobie za złe, że rwałem się do niej za mało. Szukałem przedmiotu miłości, chcąc kochać, i znienawidziłem spokojną i wolną od zasadzek drogę, bo dusza moja trawił głód. Potrzebny mi był pokarm wewnętrzny. Ty sam, Boże mój, ale nie tego łaknąłem pokarmu. Nie trapił mnie głód niezniszczalnego pokarmu i nie dlatego mnie nie trapił, żebym nim był nasycony, lecz im bardziej byłem czczy, tym większy do niego odczuwałem stręt. Nie była więc zdrowa moja dusza i pokryta wrzodami rzucała się na zewnątrz. Pragnąc namiętnie otrzeć się o rzeczy zmysłowe i do nich przywrzeć. Ale i one, gdyby nie posiadały duszy, nie mogłyby w ogóle wzbudzić miłości. Kochać i być kochanym byłoby dla mnie czymś słodszym, gdybym obcował cieleśnie z kochającą istotą. To też kalałem uczucia przyjaźni brudną porządliwością i przesłaniałem jej blask piekielnymi wyziewami namiętności a jednak pełen ochydy i hańby w nadmiernej próżności. Udawałem wytwornego i wykwintnego człowieka. Wpadłem też w sidła miłości, której ulec pragnąłem. O Boże mój, miłosierdzie moje, jakąż goryczą w swej dobroci zaprawiłeś mi ową słodycz. Byłem kochany i doszedłem do więzów użycia, a przecież wśród uciech czułem się nagle wplątany w sieć udręk. Chłostały mnie rozpalone żelazne pręty zazdrości, podejrzeń, obaw, gniewu i kłótni.